Prezentuję pierwszego gołąbka na aukcji z gołębnika rozpłodowego hodowli Rafał Dawid. Jest to niebieski pstry samczyk o numerze PL-0263, 2022 rok, numer 105 85. Bardzo unikatowy i wyjątkowy gołąbek. Jest to wnuk Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie. Dodatkowo jest to kuzyn drugiego asa na wspólnym gołębniku Rogowo w sezonie 2021, który był w zwycięskiej drużynie w roku 2021 na Rogowie u Tomka Czaplińskiego. Samczyk tutaj z trzecim pasem o mega jedwabistym upierzeniu, także naprawdę ten gołąbek wyjeżdża z rąk, ma bardzo jedwabiste upierzenie, piekielnie mocne skrzydło. Gołąbek jest gładki, całkowicie wypierzony, gotowy do parowania. Jest to późny gołąbek z roku ubiegłego, nie parowany już w ogóle w roku bieżącym. Ta para, czyli rodzice tego gołąbka, byli kilka lat razem nabywcy. Jak chodzi o rodzeństwo tego gołąbka, są bardzo zadowoleni z potomstwa, jakie wydają te gołębie z tej pary, więc jest to jedna z bardzo nielicznych par, które są od kilku lat razem. Jest to pierwszy gołąbek na aukcji w tym roku z tej pary. Wnuk słynnego Jaguara od Piotrka Bugały, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie, bardzo podobny budową do swojego dziadka. Mega, mega jedwabiste upierzenie, piekielne, mocne skrzydło tego gołąbka. Super kościec, plecy, ogonek. Mam nadzieję, że widać to od samego początku, także jest to naprawdę bardzo mocny, kapitalny gołąbek.
Mega, mega mocne skrzydło, bardzo, bardzo jedwabiste upierzenie. Szczególnie mówię, z tej pary hodowcy są bardzo zadowoleni. Także mam nadzieję, że nabywca tego gołąbka będzie również z niego bardzo zadowolony. Jest to również kuzyn do drugiego asa na wspólnym gołębniku Rogowo w 2021 u Tomka Czaplińskiego, któremu sprzedałem syna właśnie Jaguara i mojej Kopmanki. Także z tej rodziny, z której pochodzi babcia tego gołąbka, która była parowana osobiście z Jaguarem przez kilkanaście lat, były wybitne gołębie lotowe. Pełny brat babci również u Pawła Mędresa kilka lat temu wydał najlepszego lotnika oddziału. Pełna siostra tej mojej kopmanki, czyli pełna siostra babci tego gołąbka, była w drużynie Mistrza Polski sprzed kilku lat u Pawła Mędrysy w kategorii B. Kuzyn tego gołąbka był drugim asem na Rogowie w roku 2021. Super gołąb. Mega jedwabiste upierzenie tego gołąbka. Tutaj trzeci pas. Piekielnie mocne skrzydło. Gołąbek był specjalnie zostawiony na tę ostatnią aukcję. W tym roku jest to pierwszy gołąbek z tej pary na aukcji w tym roku. Jest to jedna z moich najbardziej faworytowych par nabywcy, którzy mają pełne rodzeństwo. Kilkoro z nich jest bardzo z nich zadowolonych, więc to jest dla mnie najważniejsze. Nie bez przyczyny ta para była kilka lat razem, takich jest tylko kilka par, z których jestem po prostu bardzo zadowolony. Kapitalne, mega mocne skrzydło tego gołąbka, bardzo jedwabiste upierzenie, także gołąbek naprawdę wyjeżdża z rąk budową bardzo podobny do swojego dziadka, czyli Jaguara, najlepszego gołębia świata w jednym sezonie. To, co Jaguar pokazywał w lotach nie na 2, na 3 tysiące gołębi, tylko na 20 tysięcy gołębi, na kilkanaście tysięcy gołębi. Nie mogła mu pogoda, wiatr czy ułożenie gołębnika pasować tydzień w tydzień. To był po prostu wybitny, wybitny, mega wybitny gołąb, który latał po polskim niebie jako lotnik, jak również dzieci Jaguara są bardzo dobrymi gołębiami w rozpłodzie. Jest to towar bardzo deficytowy.
Kapitalny samczyk. Lśni się cały, błyszczy. Wyjeżdża z rąk. Bardzo, bardzo jedwabiste upierzenie. Fenomenalne, mocne skrzydło. Kapitalny kościec, ogonek, plecy. Marzenie gołąbka. Budową bardzo podobny do swojego dziadka, czyli Jaguara. Również uważam, że ma bardzo dobre oko do rozpłodu ten gołąbek. Także tak jak powiedziałem, ta para nie bez przyczyny jest kilka lat razem. Jest to jedna z moich najbardziej faworytowych par. Także matka tego gołębia jest bezpośrednią córką Jaguara Kopmanki. Uważam z jedna z najlepszych córek w historii Jaguara. Jest to moja taka ulubienica. Kapitalny gołąb w ręce z jednej z moich najbardziej faworytowych par, która jest od kilku lat razem. Wnuk Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie, kuzyn drugiego asa Rogowo 2021. My również ze strony babci, brat babci wydał najlepszego lotnika u arcymistrza Pawła Mędrysy i pełna siostra babci była w drużynie mistrza Polski u Pawła Mędrysy kilka lat temu. Bardzo unikatowy gołąbek, oczywiście będzie z oznaczeniem Gold. Wnuk Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie. Kuzyn do drugiego asa Rogowo 2021 dodatkowo. Ze strony babci rodzina, która wydała super lotniki, czy które osobiście latały u Pawła Mędrysy. Zapraszam serdecznie do licytacji.